Kim Jong Un jest znany na całym świecie jako dyktator Korei Północnej. Ten pulchny i uśmiechnięty gość posiada tak wielką siłę i władzę, że może w każdej chwili rozpocząć trzecią wojnę światową. Wystarczy, że naciśnie czerwony przycisk. A warto wspomnieć, że ma dopiero 35 lat. Czy wiecie, że Kim Jong Un mógł prowadzić samochód w wieku 7 lat? Zebraliśmy o nim garść ciekawych informacji. Obejrzyjcie ten film, jeśli chcecie odkryć prawdę o dzieciństwie Kim Jong-una. Kim Jong Un urodził się 8 stycznia 1982 roku, ale niektórzy mówią, że tak naprawdę urodził się 2 lata później. Skąd ta różnica? Władze Korei Północnej twierdzą, że Kim Jong Un urodził się dokładnie 70 lat po narodzinach dziadka i 40 lat po urodzeniu się ojca. Możliwe, że jest to tylko propaganda dodająca nieco wyjątkowości jego osobie. Poza tym obecny dyktator Korei Północnej nie był pierwszym dzieckiem byłego dyktatora Kim Jong-ila. W rzeczywistości urodził się jako drugi syn swojego ojca i śpiewaczki operowej Ko Yong-hui. Przyrodni brat Kim Jong-una, pierworodny Kim Jong-ila i jego pierwsza miłość miał zostać następcą, ale ojciec odrzucił go, gdy został przyłapany na podróży do Japonii z fałszywym paszportem. W końcu na następcę mianował Kim Jong-una, który nie był zbyt bystrym chłopcem, ale miał niezbędne umiejętności, aby stać się okrutnym dyktatorem, którego teraz wszyscy chwalą. Oczywiście tylko i wyłącznie w Korei Północnej. Ale skupmy się na tym, co działo się, zanim został wściekłym dyktatorem, czyli na dzieciństwie uroczego jeszcze wtedy Kim Jong-una. W pierwszych latach życia Jong Un mieszkał w Pjongjang z mamą, ciocią i braćmi i kuzynami. Od najmłodszych lat ojciec zabierał go na wojskowe praktyki, aby przyzwyczaić dziecko do spraw rodzinnych i władzy. Wiemy również, że jego ojciec od najmłodszych lat zachęcał syna do pokochania koszykówki. Mówi się, że Kim Jong-il był od niej całkowicie uzależniony i miał nawet całą bibliotekę pełną taśm z wszystkimi meczami Michaela Jordana. Były dyktator Korei Północnej był fanem Chicago Bulls. Co więcej, zbudował liczne boiska do koszykówki dla rodzin w całym kraju. Dlatego mały Kim Jong-il nie przestał uprawiać koszykówki i nigdy nie opuścił meczu NBA, mimo że żył w izolacji typowej dla syna azjatyckiego dyktatora. To odizolowanie, zgodnie z oświadczeniami byłego kucharza rodziny Kenjiego Fujimoto, który spędzał dużo czasu z małym Kim Jong-unem, oznaczało jednak wszelkie luksusy, na które północno-koreańscy obywatele nie mogli i wciąż nie mogą sobie pozwolić. Dostawał dosłownie wszystko. Big Maci z Pekinu, ryby i wszystko, co było potrzebne do ugotowania ulubionego dania Kim Jong-ila, czyli sushi. Fujimoto, który był niemal opiekunem Jong-una, powiedział mediom, że pałac, gdzie mieszkali, przypominał hollywoodzki zamek filmowy z ogromną siłownią, kinem i basenem olimpijskim. Dzieci mogły korzystać z wielkiego pokoju gier ze zdalnie sterowanymi samochodami i stołem bilardowym. Kucharz wspominał także, jak Jong Un domagał się prowadzenia Mercedesa w wieku 7 lat. To zaskakujące, ale nauczył się jeździć z wykorzystaniem małego pudełka umieszczonego pod jego stopami, aby mógł dosięgać do pedałów. Jong Un od początku miał silny temperament i był zły, gdy traktowano go jak małe dziecko lub gdy przegrał w jakiejkolwiek konkurencji.
To właśnie ten gniew i pasja do despotyzmu sprawiły, że ojciec wybrał go na swojego następcę. Zgodnie z opowieściami Fujimoto, Kim również korzystał z luksusowego tytoniu i wódki. Część rodziny pod koniec lat 90. wyjechała do Szwajcarii, gdy matka Jong-una musiała poddać się leczeniu raka piersi. Wraz z kobietą i dzieckiem pojechali też ciotka, kuzynki i brat Jong-una, którzy udawali krewnych pracownika z ambasady Korei Północnej w Bernie w Szwajcarii. Istnieją jednak różne spekulacje dotyczące czasu, w którym Jong Un był w Bernie. Niektórzy mówią, że obecny dyktator mieszkał w Szwajcarii od 1996 do 2000 roku, a inni uważają, że spędził tam tylko 2 lata. Próbując poznać prawdę o młodych latach tego przywódcy, odkryliśmy zeznania jego szkolnych kolegów, którzy wyjawili je nie mając nic do stracenia. Przyjaciele, z którymi studiował w Liebfeld Steinholzi School, niedaleko Berna, pamiętają, że Jong Un nie miał najlepszych ocen. Przypominają sobie, że był nieco nieśmiały i znali go jako Unpaka. Mimo że chłopiec nie odnosił żadnych sukcesów, to jego przyjaciele pamiętają, że był doskonałym koszykarzem, który zawsze pragnął zwycięstwa. Kilku z nich, którym pozwolono odwiedzić go w domu, zobaczyło jego ogromną kolekcję butów do gry w kosza. Wspominano też, że jego playlista muzyczna składała się tylko z jednej piosenki, hymnu Korei Północnej. Z wypowiedzi byłych kolegów wiadomo, że Jong Un był bardzo zabawny i zawsze sprawiał, że ludzie wokół niego się śmiali. Co ciekawe, niektórzy za nim tęsknią, a nawet chcieliby się z nim ponownie skontaktować. Czas mijał, a Kim Jong Un miał coraz mniejsze szanse, aby dostać się do NBA. I bo przecież został dyktatorem Korei Północnej. Co myślicie o dzieciństwie Kim Jong-una? Czy jesteście w stanie wyobrazić go sobie jako gwiazdę NBA? Z chęcią przeczytamy wasze komentarze. Nie zapomnijcie także zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami.